24 lutego w hali pod Szyndzielnią rozpoczną się eliminacje do Mistrzostw Europy w futsalu. Drużyna piłkarskich oldboyów BTS Rekord zwyciężyła w dorocznym halowym memoriale Mariana Nalepy. W tym roku Miejski Zakład Komunikacyjny zasili kolejna partia 20 nowych autobusów. W Szkole Podstawowej nr 4 w ramach programu aktywności lokalnej zorganizowano Wielki Dzień Babci i Dziadka. Metro w Bielsku Białej. Tylko na jeden dzień, ale za to jakie? 6 marca w hali pod Szyndzielnią zobaczymy i usłyszymy legendarny musical Metro. 24 lutego w hali pod Szyndzielnią rozpoczną się eliminacje do Mistrzostw Europy w futsalu. O awans zawalczą reprezentacje Polski, Portugalii, Białorusi i Macedonii. W ratuszu z tej okazji zorganizowano specjalną konferencję prasową. Przedstawiono stan przygotowań do tej jednej z największych imprez sportowych w Bielsku Białej. Futsal w mieście znany jest za sprawą sukcesów piłkarzy Beskidzkiego Towarzystwa Sportowego Rekord. Turniej, podobnie jak i cała dyscyplina, podlega Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej.
Rodzajów piłki nożnej w Polsce mamy wiele. Rzeczywiście futsal jest niszową częścią tej wielkiej piłki nożnej, natomiast cieszę się, że coraz więcej osób wie, co to jest futsal, chce grać. Sami uprawiają często ludzie, nie wiedząc, że to może jest futsal amatorsko, ale niezmiernie cieszy to, że liczba sympatyków futsalu w Polsce rośnie. Będziemy robili wszystko, to jest zresztą nasze założenie statutowe, żeby robić wszystko, żeby w Polsce piłkę nożną promować, niezależnie od tego, czy będzie to ta wielka piłka 11-osobowa, czy będzie to futsal, czy beach soccer.
Organizacja tak dużej międzynarodowej imprezy dla Bielska Białej jest nie lada wyzwaniem, ale i sporym wyróżnieniem.
No, walczyliśmy o to też, żeby tę imprezę otrzymać. Delegat UEFA był tutaj, pan Szwajcar Morello był tutaj w swoim czasie. Wizytował kilka krajów, no i staraliśmy się przedstawić nasze tu warunki. No, spodobała mu się bardzo nasza hala. Również te tradycje sportowe, które są w naszym mieście w ogóle, futsalu tu również, bo przecież tutaj nie można przecenić działania klubu Rekord, który dla futsalu zrobił bardzo dużo przecież w Polsce, nie tylko w naszym mieście. Także przyznał Polsce, no a oczywiście tutaj już automatem praktycznie było przyznanie naszemu miastu. Powołany został komitet organizacyjny. Pan Chędża, który jest szefem futsalu w Polskim Związku Piłki Nożnej, jest szefem, przewodniczącym tego komitetu organizacyjnego. I na dzisiaj możemy powiedzieć, że wszystkie sprawy zostały organizacyjne zapięte na ostatni guzik.
Drużyna piłkarskich oldboyów BTS Rekord zwyciężyła w dorocznym halowym memoriale Mariana Nalepy. Drużyny uczestniczyły w turnieju już po raz 12. Mecze zwyczajowo rozgrywano pod gościnnym dachem hali ośrodka BTS Rekord. Tym razem do grona ubiegających się o zwycięski puchar dołączyła drużyna gospodarzy pod wodzą prezesa klubu Janusza Szymury. Debiutancki zespół zgarnął od razu zwycięski puchar. Do pokonania miał nie byle kogo, bo 6 znanych drużyn. Reprezentację śląskich dziennikarzy, GLKS Wilkowice, Zagłębie Sosnowiec, Sandecję Awans Nowy Sącz, Szczakowiankę Jaworzno i Bielskie Orły.
Myślę, że ten turniej jest również pewną formą sportowej integracji rodziny piłkarskiej. Są tutaj zawodnicy, którzy reprezentowali nasz kraj na różnego rodzaju zawodach sportowych, piłkarskich. Jest tutaj m.in. Mariusz Ślitwa, jest Radosław Gilewicz, a więc postacie bardzo znane, ale również legendy polskiej piłki nożnej, jak pan Józef Gałeczka, wielokrotny reprezentant, znakomity piłkarz Zagłębia Sosnowiec.
Turniejowi przyglądali się nie tylko wierni kibice, ale i rodzina patrona turnieju, inżyniera Mariana Nalepy, wielkiego pasjonata sportu, arbitra i założyciela Górnika Zabrze.
Jeśli chodzi o tatusia, to był pasjonat w ogóle sportu. To, co słyszę, to od młodych lat dziecięcych. Z początku był w szczypiorniaku, później zajął się piłką nożną, no już jako dorosły mężczyzna. I cały czas kontynuował swoją działalność do chwili tej nagłej śmierci.
W tym roku Miejski Zakład Komunikacyjny zasili kolejna partia 20 nowych autobusów. Widok nowoczesnego czerwonego autobusu nie budzi już w Bielsku-Białej takiej sensacji jak jeszcze kilka lat temu, ale wśród taboru bielskiego przewoźnika przegubowe 18-metrowce są prawdziwą perłą. Po naszych ulicach jeżdżą już pierwsze najnowsze Mercedesy z nowego miejskiego zakupu współfinansowanego z Unii Europejskiej. Do końca roku będzie ich 20.
Kupujemy 20 autobusów, w tym 10 autobusów przegubowych i 10 krótkich. Będzie to zakup, który jest współfinansowany z środków unijnych. W sumie Unia Europejska dopłaci do tego 85%, czyli pokaźną kwotę. Trzy autobusy przegubowe, 18-metrowe, niskopodłogowe już można zobaczyć na naszych ulicach. Kolejne trzy będą dostarczone do końca lutego. Natomiast 14 pozostałych autobusów po rozstrzygnięciu przetargu myślę, że do końca roku również znajdą się na ulicach Bielska.
To jest potężna kwota.
To jest bardzo duża kwota pieniędzy, gdyż jeden taki autobus przegubowy kosztuje około miliona złotych, krótki około 700-750 tysięcy, więc w sumie na ten cel pójdzie prawie ponad 21 milionów złotych brutto środków. 85%, czyli nieco ponad 14 milionów dołoży Unia Europejska. Unia dokłada tylko do wartości netto, no ale z kolei podatek VAT i tak zakład odzyska, więc tu nie ma żadnego problemu.
W szkole podstawowej nr 4 w ramach programu aktywności lokalnej zorganizowano Wielki Dzień Babci i Dziadka. Tylu babć i dziadków w jednym miejscu naraz dawno w Bielsku-Białej nie było. Wszystko za sprawą ich święta i współpracy szkoły oraz jej uczniów z pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej prowadzącymi dla Śródmieścia program aktywności lokalnej. Pomysł zaproszenia do wspólnej zabawy ludzi starszych i często samotnych jest godzien naśladowania również gdzie indziej. Uczniowie SP4 spotkanie organizują od lat.
Pomysł wynika z próby integracji naszego osiedla. Przede wszystkim, żeby ludzie starsi czuli się tutaj bezpiecznie, żeby czuli się tutaj akceptowani i żeby mogli właśnie uczestniczyć w takich imprezach jak dzisiejsze, nie tylko mając wnuków tutaj w szkole, ale również przychodząc zaproszeni jako mieszkańcy tego osiedla.
Metro w Bielsku-Białej. Tylko na jeden dzień, ale za to jakie? 6 marca w hali pod Szyndzielnią zobaczymy i usłyszymy legendarny musical Metro. Premiera Metra odbyła się w 1991 roku. Po 20 latach grania w Warszawie z krótkimi przerwami na kilka zagranicznych tournée, musical najprawdopodobniej odpocznie od widzów. Zanim to jednak nastąpi, wielki spektakl przyjeżdża do Bielska-Białej. Reżyser Janusz Józefowicz pod Szyndzielnią wystąpi w roli Jana. Ankę zagra Natasza Urbańska.
Po raz pierwszy w nowej hali widowiskowo-sportowej przygotowujemy koncert, koncert niezwykły, bo Metro Józefowicza, metro, które w tym roku obchodzi swoje dwudziestolecie. Od 20 lat jest grane, setki spektakli, nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Po raz pierwszy w Bielsku-Białej, po raz pierwszy zainaugurujemy nową halę widowiskowo-sportową od strony kulturalnej, ponieważ sportowo już ta hala jest używana, jest wykorzystywana, odbywają się tam mecze. Natomiast to pierwszy koncert. Wszyscy jesteśmy ciekawi, jak ten koncert wypadnie, jak pokaże się ta hala od strony akustycznej. Jesteśmy też ciekawi, jak tak ogromna ilość widzów zaparkuje samochody, czy nie będzie jakichś kłopotów z tym, żeby na czas na koncert dotrzeć. Także dla nas jest to ogromna próba, ale też myślę, że to jest to przetarcie dla innych już drogi do koncertów. Jeżeli okaże się, że można przy dzisiejszej technice tak ustawić nagłośnienie, żeby było wszędzie dobrze słyszalne. Jeżeli się okaże, że da się zorganizować parking dla widzów i że nie będzie to kłopotem, żeby na czas na koncert dotrzeć. <clears throat> To myślę, że już później nie tylko my, ale inni będą tą halę wykorzystywać również do celów kulturalnych. Mam nadzieję, że ten egzamin dobrze wypadnie i że <clears throat> wszyscy, którzy będą na tym koncercie, będą zadowoleni. W każdym razie zapraszam, 6 marca, godzina 18, hala widowiskowo-sportowa pod Szyndzielnią.